Cześć kochani, witajcie w pubie F.
Powiadomienie, głośność ustawiona na 0%.
M, dobrze mówię? O, M, F, dobra, okej.
Tak.
No, ja ciągle się mylę. Z Świętego Ducha.
Mhm.
Ile?
22, a 26.
26.
O, moja ulubiona liczba, która przynosi mi szczęście. Więc tak wygląda bar, tylko...
A wiesz, że przez miesiąc byłem tu barmanem?
Na ty?
No.
Tak? To ja nie wiedziałem.
O nie.
Ciebie nie było w Warszawie, byłeś.
Ty pasztecie, weź, przestań.
Bo tamten gość z tego, z Czarnego Kota, ten co mieszka tam nad kotem, no wiesz, zrobił raban.
No, no, no.
No.
I Mirek przeniósł mnie, bo mówił, że powiedział, że mnie usunął z kota i tu mnie przeniósł. Nie? A ja się nie nadawałem do hotelu, ja się nie nadaję do takich imprez po prostu.
Czekaj, ja wam pokażę. No.
Po miesiącu Mirek mówi, nie, rzeczywiście.
Czekaj, to jest ta pierwsza sala, tak?
A ja poszedłem do tego
To jest...
Tak.
gościa tam wtedy na górę i powiedziałem, o co panu chodzi, nie?
I nikogo nie ma? Nie ma nikogo?
Na pierwszej sali nie.
Dobra.
I tak pogadaliśmy sobie.
Aha, dobra, właśnie tutaj, żeby nikogo nie było. I to mam pierwsza sala, słuchajcie. Tu są imprezy komunijne między innymi.
Ja mówię, dobra, dobra, no i wróciłem.
Tak, o, tak, słuchajcie.
Strasznie dużo,
Tak.
Grenadina?
Tak, tak. No po prostu jest mega. Słuchajcie. Tak, jestem tu właśnie jednego z przyjaciół właśnie Fabiana. Odwiedziłem, którego poznałem jakiś czas temu. O, tak, tak. O, dobra. I tu, o, i tu jest tak. Mhm. Także jest. Także też zapraszam serdecznie Was. Tak tu wygląda. O, są dwie sale, także jedna jest zajęta przez ludzi, więc tam nie zachodzimy. Też tutaj jest hotel, jakby nie patrząc, także też polecamy. O, tu jest tak. O, sympatycznie jest, fajnie.
A byłeś tam w tamtej sali?
Tak. Nie, tam są ludzie, tam nie zachodzimy.
Boże, no tak.
Tak, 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 to może kiedyś indziej będzie okazja. Coś też do jedzenia serwujecie, nie?
A przychodzi tutaj Lech Słowami.
Fabianku, poczekaj, poczekaj. Coś do jedzenia serwujecie, czy nie?
No już jest po 9, to mogę sobie frytki zrobić co najwyżej.
Ale ogólnie co macie ciekawe?
Tak, jest kuchnia, no jest, są karpaccio, jest pizza, są karkówka, schabowy, filet z kurczaka, sałatki.
O, proszę bardzo.
Jak najbardziej, no i mamy...
Super. A hotel też twój, wasz?
Tak, mamy dwie kamienice, jesteśmy w jednej, druga jest podobnie zbudowana. Mamy 16 pokoi, dzisiaj była komunia, to wiesz, to już nazmywałem się dzisiaj sporo.
No proszę bardzo. Aha.
Jest no, niedziela, komunia.
Boże, zmywanie tego nie lubię. Jakiegoś mojego przyjaciela, słuchaj, w pubie w Garwolinie zmywaliśmy i powiem ci, że pomagałem mu, do mojego przyjaciela Araba, przy zmywaniu i powiem ci, że Bardzo niewdzięczna praca.
No.
Ja na przykład nie lubię zmywać. Ojej, to jest masakra.
Żeby tylko zmywać, ale wszystko robić. Od obrusów, stołów, ludzi, dzień dobry, do widzenia.
Nie. Tak. Nie, to już on robił. Ja tylko pomagałem ewentualnie, wiesz, talerze, takie rzeczy, ale nie sztuce. Powiedziałem, sztuce Anu sam, bo ja mogę nie źle, nie domyć w ogóle, więc mówię, to musi być perfekt, wszystko zrobione, więc w tym przypadku
Chcesz iść na górę zobaczyć?
możemy iść na górę?
Ale tam jest
No.
To chodź.
recepcja, tak?
No recepcji jest
Chcesz recepcję sfilmować?
Tak?
w piwnicy jest, no jasne.
No dobra. Tak? Dzięki. Dobra, o.
Chodź, podaj laskę.
Laskę stawiam. Dobra.
Dobra, niech leży, ja zaraz podniosę.
Wszędzie jest tak pusto, bo jest...
Tak? O, fajnie. Mhm.
Piszę ci recepcja, jak wygląda.
O.
Schody.
Dowiemy się państwu pokoje.
Bo kiedyś było normalnie dom mieszkalny, a on przerobił to na hotel, nie?
No i dobrze, fajnie. Bardzo fajnie.
No to już 10 lat temu, ponad 10, nie?
Aha.
Tu jest recepcja.
Proszę. Tutaj.
Taki stylowy art deco
Mhm. Co?
stolik, nie?
Sympatycznie jest. Czekaj, tak. Mhm.
No taka recepcja, taka domowa.
Jest pani czy pan, czy ktoś jest w recepcji?
Nie ma, to Fabian jest wszędzie. To.
Aha, rozumiem.
No i to możemy wracać, bo tutaj wiele nie ma tego.
Okej, nie no okej.
Dużo obrazków takich, wiesz, kupionych gdzieś.
Czekaj, może kiedyś...
A tu jest wejście do hotelu.
O. A tutaj, tak?
Do pierwszej części, tak. A do drugiej jest tam obok, nie?
Gdzie są drzwi? Gdzie są drzwi?
Drzwi są, tak, tak.
A tu są drzwi, tak?
Nie musisz zapalać.
A tu.
Wiem, ale i tak jeszcze lusterko widzę.
Powiedz mi, ile jedynka u ciebie kosztuje?
Ile to kosztuje?
Jedynka.
Jedynka?
Różnie 180, 200. W sezonie to nawet 220, poza sezonem 160.
200. Rozumiem, rozumiem. A dwójka?
220, 240. Ze śniadaniem, no.
Rozumiem. Mhm.
A z kim ty się wybierasz tutaj, cholero?
Ty się uspokój, ty.
Ale każdego chętnie zawsze.
Fajnie, aha, rozumiem. Super. Mhm. To hotel też się nazywa MF?
MF, MF, tak. Hotel i pub MF, wszystko MF.
Aha. No proszę, słuchajcie, no jest fajnie,
Mirosław Fabiński.
jest fajnie, jest tak, powiedział, przytulnie, domowo, więc każdy może skorzystać, tak?
Domowo.
Więc widzę, że na pewno tolerancja pełną gębą jest, więc to jest takie mega, nie? Więc na pewno i tęczowi, i tęczowi korzystają, więc polecam, tak? No tylko tęczowi proszę bez przeginki, ja was bardzo proszę, tak? No właśnie, no. Bo tego nawet ja nie lubię.
Ale czego?
<laughs> Przeginki u tęczowych, typu całowanie się w ogóle, więc no. Dobra, więc pozdrawiam.
To już wszystko chyba.
Tak, wszystko.
Aj, teraz spróbuję piwka pysznego, aż żeby nie było.
A zobacz, jak na stanie.
Laska mi patrz, opada, Boże.
Zobacz, ile byś zapłacił za to? 40 parę, 8 zł w tym w kocie.
Rosiu, proszę, że jeszcze filmuję, nie komentujmy, tak? A tu jest taniej przede wszystkim, bo tak, drink kosztuje 7 zł, tak, gdzie na przykład w innych miejscach 14, 16 w Elblągu, tak.
No, no. No.
Co jeszcze tu mamy?
Ale to tylko dla nas to było.
Dla nas, ale, a nie, poczekaj, okej, dobra, bo po przyjacielsku, ale zaraz przyjdzie Fabi, to się dowiem, gdzie moje piwko jest?
Ale nie sądzę, żeby było drożej. Wiele. Tutaj. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Raz.
Dobra, ale i tak na pewno kosztuje 10-12 z górą, tak? W dobrym towarzystwie każde piwo smakuje. No bez dwóch zdań. Fabian?
Fabian przychodzi
Jestem.
Powiedz mi, słońce, ile w ogóle dzisiaj są drinki?
tutaj Lech Słodowik.
Lech nie, ale ten syn Lecha.
Powiedz, drinki są u ciebie? No.
Emil przychodzi?
Emil, no oczywiście, że Emil przychodzi.
Poczekaj, powiedz, jakie drinki są?
No Aperol Spritz 24, Mojito 20, piwo 9, wódka
Słuchaj, a Emil
9, o właśnie.
z kolą 10.
O właśnie, widzicie?
często tu przychodzi?
Jak się opiekuje mieszkaniem, wtedy no to przychodzi jakiś.
Że naprawdę tu się bardzo opłaca.
Tutaj
Także ja was pozdrawiam.
No.
A co z nią?
Widzicie, że barman jest mega wysokoenergetyczny.
Bo ona gdzieś wyjeżdża?
Strasznie.
Lubię go, bo jest inteligentny skubaniec.
Wyjechała. Ale nie wiem gdzie. Nie zapisuję tego wszystkiego.
Ja go za to po prostu uwielbiam. Tak?
Inteligent. No i sam.
Ha, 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 ha.
Powtarza mi tych ludzi po prostu.
Ja też jestem głupi, cicho.
Bo ten jego ojciec Lech to jakiś taki się zrobił, powiem ci, na Facebooku to jest po prostu...
Ja w ogóle ostatnio mam doła, nie? Często myślę, że jestem niczego, ale to już inna kwestia. Dobra.
Niektórzy na Facebooku wtedy oszałamiający durnieją po prostu, nie?
Pozdrawiam was serdecznie i zapraszam na pyszne drineczki w fajnej atmosferze
A co, on pisał swoje materiały jakieś?
Pisze jakieś, ono wszystko ma wiadomości z SB, UB, wiesz.
i z przystojnym barmanem. No jakby nie widzę, no nie widzę inaczej, tak?
Opisuje wioskę, a poza tym pisze głupie komentarze jakieś wszędzie, nie?
Pa! I takiego nie brakuje, tak?
Ekran startowy. Zatrzymaj nagrywanie.
Dlatego ja komentarze usuwam tego, że ludzie u mnie wiedzą na moim kanale czy na moim prywatnym profilu, że się nie komentuje
Przycisk aparat. Kliknij, by uaktywnić. Kliknij, by uaktywnić.
Ale ja usunąłem tego gościa, wiesz, no.
negatywnie, bo oczywiście, bo po prostu no po co komu to potrzebne, tak?
Kurwa, ja piszę coś tam o muzyce, ty jesteś na Facebooku, nie?
No, no.
Jestem, ale nie wchodzę.
I słuchaj,
Ale sobie poczytam sobie, co tam piszę. Ze starości myślisz na stare.
a to Lech Słodowik, nie?
Tak,
<laughs>
Nie, na jego profilu wszystko
no kojarzę.
Dobra, dobra.
jest okej.
Pa, kochani, pozdrawiam.
Tylko że on na inne profile się wpieprza z komentarzami
Zatrzymaj nagrywanie.
Tacy ludzie są,
Przycisk.
świńskimi, nie?
dlatego trzeba ich po prostu tłamsić i usuwać.
Kliknij, by uaktywnić.